Cześć, witam na moim kanale. E, Dzisiaj opowiem Wam o czymś, o co pytacie najczęściej, e, czyli jak spakować się w podróż dookoła świata, jak ja to zrobiłam, pakując się w siedmiokilowy plecak. Pokażę Wam dokładnie, co ze sobą zabrałam, e, jak to wszystko wyglądało, e, dokładnie krok po kroku pokażę Wam, jak spakowałam mój plecak. Ruszając w moją podróż dookoła świata, ja nie wiedziałam, ile ona będzie trwała. Ja nie wiedziałam, że będzie ten czas kowida i że zostanę uwięziona na Bali. Nie wiedziałam, że nie będę mogła ponownie podróżować do Afryki. To było pewnie wielkie zaskoczenie dla wszystkich, więc pakując się w tą podróż też nie wiedziałam dokładnie, co potrzebuję, czego nie potrzebuję. Najważniejsza rzecz, jaką zabrałam ze sobą, to oczywiście karta kredytowa i karta bankomatowa, czyli dwie rzeczy, które by mnie uratowały w każdej sytuacji. Jeżeli wylądowałabym gdzieś, na co nie jestem przygotowana, zawsze wszędzie są dostępne bankomaty, wszędzie można płacić kartą kredytową, nawet, nawet w Afryce, więc wiedziałam, że to jest rzecz, którą muszę najbardziej pilnować i mojego paszportu oczywiście. Planując moją podróż dookoła świata, ja wiedziałam, że większość państw, które odwiedzę, będzie tam lato. Więc przede wszystkim skupiłam się na sukienkach i na strojach kąpielowych. Nie brałam tak naprawdę ciepłych rzeczy. Jedynym przypadkiem, gdzie naprawdę było zimno, to było Peru, gdzie też nie wiedziałam, że będzie tak zimno, no bo Peru kojarzy mi się z, z gorącem, ale no niestety to Cusco jest położone bardzo wysoko, bo trzy i pół tysiąca nad poziomem morza i tam było naprawdę zimno. A tam też wspinałam się na góry, nawet na pięciotysięcznik się wspięłam, na Rainbow Mountain, o którym Wam pokażę, opowiem w następnych odcinkach, ale właśnie tam potrzebowałam naprawdę kurtek i płaszczy przeciwdeszczowych i to właśnie kupiłam na miejscu i zostawiłam tam. Jak ja się spakowałam w te siedem kilo? Właśnie pytacie najczęściej, jak to jest możliwe. Pierwsze co, to ja brałam, zawsze sprawdzałam, jak, ile ważą te rzeczy. Brałam takie najlżejsze i zawsze je ważyłam, żebym wiedziała, że em, nie biorę za wiele kilogramów. E, poza tym wzięłam też właśnie przede wszystkim letnie rzeczy, wiele stroi kąpielowe, to są e, lekkie rzeczy. Nie brałam wiele bielizny, bo wiedziałam, że wszędzie można zrobić pranie. Różnego rodzaju szampony, odżywki, kremy, balsamy, e, jakieś kremy przeciwsłoneczne, wszystko co potrzebowałam. Nie zapominajmy, że to jest wszystko dostępne na całym świecie i naprawdę w bardzo dobrej cenie, więc te rzeczy najczęściej kupowałam tam na miejscu. E, najczęściej miałam malutką saszetkę jakiegoś szamponu, pasty do zębów, w razie jakbym wylądowała gdzieś w środku nocy i e, nie miałabym możliwości kupienia tych rzeczy, wiedziałam, że mam coś, czym mogłabym się umyć.
Nie brałam też wiele ręczników, bo najczęściej te ręczniki można w jakimś guest house się dostaje. E, nie brałam dużo e, ciepłych rzeczy, jak powiedziałam. E, czyli żeby nie dokładać do kilogramów do mojego bagażu. Najczęściej swetry, dwie pary spodni zakładałam, sweter i długą bluzę, bo na lotniskach też jest bardzo zimno, są bardzo dobrze klimatyzowane. Jak się jest kilka godzin, to naprawdę jest zimno, więc warto założyć coś, czy nawet jak się gdzieś chcemy chwilę przespać, czy nawet w samolocie czasem przespać, dobrze mieć ten sweter pod głową. Poza tym buty. Ja miałam tylko dwie pary butów. Miałam klapki i miałam adidasy. Adidasy zakładałam na siebie i skarpetki, a klapki wkładałam do mojego plecaka podróżnego. Poza tym nie zapominajmy, że najczęściej możemy mieć dwie sztuki bagażu podręcznego, czyli e, plecak i jeszcze torebkę. Ale to wszystko musi się mieścić e, w siedmiu kila-, kilogramach najczęściej. Czasem było to osiem, a czasem nawet zdarzało mi się, że w cenie biletu mogłam mieć e, bagaż, mogłam nadać ten bagaż, e, co czasem właśnie troszeczkę udało mi się zaoszczędzić, bo jakieś, jak wiedziałam, że mogę nadać ten bagaż, to te resztki szamponów, czy kupowałam wtedy większy szampon w poszczególnym państwie i mogłam go e, włożyć do samolotu jako bagaż nadawany, nie bagaż podręczny. Zobaczcie, to jest to wszystko, z czym ja podróżowałam e, cały świat. To jest dokładnie siedem kilo. Zaraz Wam to wszystko opiszę, jak to, jak do tego doszło, że ja dokładnie te rzeczy zabrałam ze sobą. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest dokładnie wszystko, co ja ze sobą miałam. Oczywiście teraz na Bali już kilka sukienek więcej kupiłam, ale właśnie tak to się zaczęło. Cały czas mam te rzeczy. Zobaczcie, to jest plecak, z którym ja podróżowałam całą, całą kulę ziemską przeleciałam. E, ten plecak już jest troszeczkę zniszczony, no bo on przeżył ze mną wiele. Ale zobaczcie, tu jest, e, on jest pięćdziesiąt pięć litrów ma. Można go tak zmniejszyć, że on się będzie nadawał do bagażu podręcznego. Można go tutaj tak ścisnąć, on ma wiele linek. Em, więc nigdy nie miałam problemu, żeby go nadać, żeby go wziąć ze sobą jako bagaż podręczny, a jak gdziekolwiek miałam możliwość nadania tego bagażu, to wciskałam jakieś kosmetyki tutaj, em, które kupiłam w poprzednim państwie i można było go zrobić większym, aż do pięćdziesięciu pięciu litrów, nawet, nawet troszeczkę więcej. Zobaczcie, ma tutaj kieszonki, różne kieszonki tutaj ma, jedna, druga. Tutaj można było coś upchać. E, naprawdę nigdy nie miałam problemu. E, później buty. Oczywiście miałam jedne klapki, takie japonki i buty sportowe, w których ja zawsze podróżowałam.
Przejdźmy może do takich cieplejszych rzeczy. Tutaj mam takie, e, jak to się nazywa? Takie luźne spodnie, takie hipisowskie. Jedne normalne długie spodnie, koszulkę, leginsy, sweter. Jednak to wszystko zawsze miałam na sobie, jak podróżowałam. Starałam się zawsze włożyć jak najwięcej na siebie, żeby jednak w tych siedmiu kilach, kilo się zmieścić. Więc to starałam się zawsze mieć na sobie, jak przechodziłam przez kontrolę. E, dalej, najważniejsze rzeczy. Zawsze miałam ze sobą dobrą kamerę z jednym zoomem, jeden zoom zabrałam, ładowarkę do kamery. Tutaj mamy właśnie taki, to był i selfie stick, i taki statyw, który robił mi zdjęcie, jak byłam gdzieś sama, nie mogłam nikogo znaleźć, kto by mi zrobił zdjęcie. Dalej moje ukochane GoPro do robienia zdjęć pod wodą i przy surfingu. GoPro mamy tutaj, żeby to zainstalować na przykład na surfboard czy gdziekolwiek. E, ładowarka, to jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie, jaką fajną ładowarkę mam, którą można e, tutaj do różnych kontaktów dopasować. Zobaczcie, tutaj można to wysunąć, tutaj to zmniejszyć i dopasować. Zobaczcie, jaka fajna ładowarka jest. Bardzo, bardzo przydatna. I tutaj jest właśnie na U S B, więc to jest naprawdę coś, co mi uratowało wiele razy życie. Co dalej tu mam? No najważniejsze rzeczy, czyli stroje kąpielowe, które najczęściej właśnie używałam. Tu mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, ale zdarzało się, że miałam ich więcej. Często je zostawiałam gdzieś. E, zdarzało się, że miałam nawet siedem czy osiem strojów kąpielowych, a nosiłam to jako bieliznę nawet, e, więc nie musiałam zabrać dużo bielizny. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda moja bielizna. E, miałam dwa staniki, dwie pary skarpet, wiele stringów upchanych tak, ale jak Wam mówię, ja prawie zawsze nosiłam stroje kąpielowe, więc, e, więc e, nie potrzebowałam aż tak dużo bielizny. E, zawsze można było wyprać, to było bardzo łatwo. Zobaczcie, trzy koszulki, dwie pary krótkich spodni, takie sportowe i jedne wyjściowe, takie palero, jeden ręcznik, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich sukienek albo kombinezonów. Jedna długa sukienka na jakieś specjalne okazje, zobaczcie. To jest taka długa suknia, która czasem właśnie do zdjęć, czy na jakąś kolację, jak gdzieś szliśmy, mogłam założyć. Zobaczcie, taka. Właśnie moje ubrania najczęściej właśnie upychałam tutaj, więc e, porządek był, mogłam zawsze szybko znaleźć. Moje na przykład tu miałam zawsze t-shirty i krót-, t-shirty i krótkie spodenki, co mogłam zawsze szybko znaleźć w plecaku, jeżeli czegoś potrzebowałam. Dalej oczywiście okulary, szczotka do włosów, notesik, gdzie zapisywałam wszystkie moje wydatki. Zobaczcie, tutaj na przykład jest Samoa, ile ja wydałam gdzie, Tutaj zobaczcie, Fidżi, Santa Teresa. E, no tutaj wszystkie, wszystkie moje wydatki wyda- zapisywałam, ile ja wszędzie wydawałam, żeby mieć jakikolwiek e, wyobrażenie, ile to kosztuje. Tutaj na przykład jest surf dziesięć, e, kolacja dwadzieścia pięć, tutaj jest Santa Teresa, Samoa widzimy, gdzie tam jeszcze? Fidżi, tak, Hawaii, zobaczcie, Hawaje. Tutaj właśnie ile było? siedemdziesiąt dolarów na przykład na dzień, a dwieście pięćdziesiąt jeden dolarów, wszystko w dolarach zapisywałam, cała moja podróż. Kosmetyczka, kochani, to jest najważniejsza rzecz. Co ja mam w kosmetyczce? Um, różnego rodzaju kremy, zobaczcie, to jest Voltaren na opuchnięcia, na skaleczenia, różne rzeczy. To jest jakiś antybiotyk na, żeby się nie zakażyło, jeden, drugi. Tutaj różnego rodzaju tabletki, gazy, chusteczki, tabletki przeciwbólowe, e, tabletki na gorączkę, tabletki, plastry, na różnego rodzaju, na, na, nawet na zapalenie słoneczne. Tutaj mamy jakieś tampony też, czyli takie najważniejsze rzeczy, które e, mogą się zawsze przydać. Dalej, kochani, moja kosmetyczka. E, tak więc, jak wiecie, ja nie kupowałam wiele kosmetyków, zawsze kupowałam kosmetyki na miejscu, e, ale takie właśnie naj, najmniejsze rzeczy, zawsze mały balsam, jakaś mała odżywka, e, mały szampon. Także jakbym nic, jakbym gdzieś wylądowała w nocy, a nie mogła kupić, a chciała wziąć prysznic, to zawsze miałam takie malutkie rzeczy, tutaj mały grzebień, mała e, pasta do zębów, dezodorant, szczoteczka, jakieś kosmetyki, zobaczcie. Pomadka, spinki, gumka do włosów, kolejna pomadka, tutaj jakiś krem na noc. Więc takie malutkie rzeczy zawsze warto mieć, ale ja te kosmetyki zawsze kupowałam na miejscu, żeby nie, yy, nie ważyło wiele. Dalej zobaczcie, powerbank, e, czyli do ładowania, to było bardzo ważna rzecz, bardzo często uratowała mi życie. E, tutaj właśnie kłódka, zobaczcie, żeby mogła się zamknąć. E, bardzo często takie lokery są, takie skrzynki w hostelach czy hotelach, gdzie można po prostu zamknąć i tam włożyć paszport czy e, inne takie cenne rzeczy. Tutaj różne, różnego rodzaju ładowarki, różnego rodzaju kable, słuchawki. Tak wszystko miałam ładnie posegregowane, żeby to był jakiś porządek. Oczywiście paszport. Zobaczcie mój paszport, o ile ma pieczątek już.
Tak wygląda mój paszport, nie ma prawie w ogóle miejsca w nim. Już jakieś dwie strony. Zobaczcie. Wszystko, pieczątki, wizy. E, jeden duży portfel, w którym jakieś różne dokumenty wkładałam, czy bilety, w którym miałam dolary, karta kredytowa, karta do bankomatu i mały portfel do noszenia w torebce zawsze gdzieś, żeby parę pieniędzy, parę, parę drobnych pieniędzy yy, włożyć. Zobaczcie, jeszcze tutaj oczywiście miałam jeszcze latarkę malutką. Tutaj miałam takie sznurki też, a czasem żeby zrobić pranie i powiesić na zewnątrz. E, miałam też tutaj, zobaczcie, e, długopis. Nawet z dwa czy trzy zawsze miałam długopisy, bo to na lotnisku trzeba było zawsze wypełniać a różnego rodzaju ankiety na temat zdrowia albo na temat odwiedzanych państw czy cła. Zobaczcie, tak spakowany plecak właśnie można zaliczyć do bagażu podręcznego. On jest, o, na pewno nie więcej niż siedem kilo. Można go jeszcze troszeczkę zmniejszyć, żeby te wymiary były. Ja go jeszcze zawsze troszeczkę tak go ścisnęłam, żeby te wymiary były takie, e, jakie wymagają linie lotnicze. E, no i właśnie z takim bagażem podręcznym było mi bardzo łatwo podróżować. E, bardzo poręczny i bardzo wygodny. E, Pytanie najczęściej właśnie zadawane jest, jak to możliwe spakować się w siedem kilo w podróż dookoła świata roczną. Jest to możliwe, jeżeli coś bardzo chcemy, możemy to osiągnąć. Ja w Szwajcarii, gdzie mieszkam, ja miałam cały pokój tylko w ubraniach. Miałam czterdzieści par butów, ja miałam jakieś czterdzieści kurtek. No i właśnie udowodniłam sobie i wszystkim, że nie potrzebujemy tych wszystkich rzeczy. Ja naprawdę byłam szczęśliwa z moimi siedmioma kilogramami. E, oczywiście czasem brakowało mi niektórych rzeczy, na przykład jak w deszczowe dni na Bali laptopa. No w domu mam dwa laptopy, no nie zabrałam ich, bo były za ciężkie. E, kupować nowy laptop, no nie opłaca się, więc często oglądałam filmy z YouTube'a na moim telefonie przed zaśnięciem. E, no ale nie możemy mieć wszystkiego. Ale udowodniłam sobie i wszystkim innym, że naprawdę szczęście to nie są rzeczy. Naprawdę ja byłam taka szczęśliwa z tymi moimi siedmioma kilogramami. Oczywiście w wielu państwach ja zostawiłam zużyte ubrania i kupowałam nowe. Często też ze względu na zdjęcia, które dawałam na Instagram, że byłam naprawdę na wszystkich zdjęciach w tych samych ubraniach, więc je troszeczkę wymieniałam. Czasem mogłam gdzieś je tanio dostać i gdzieś zostawiałam dla biedniejszych krajach parę rzeczy, jakieś sukienki dla jakichś dziewczyn, które poznałam, czy dla jakichś koleżanek nawet. E, ale tak zawsze zamykałam się w tych siedmiu kilogramach. I tak naprawdę tylko raz miałam taką sytuację, gdzie musiałam dopłacić za nadbagaż, że miałam naprawdę jakieś siedem i pół kilograma i Air Australia w Australii właśnie powiedziała mi, że muszę dopłacić jakieś czterdzieści dolarów Za to, że mam pół kilograma, czy tam było jakieś troszeczkę ponad pół kilograma więcej. Ale tak naprawdę no wszędzie ważyłam i patrzyłam, żeby te siedem kilo było. Najważniejsze rzeczy, które właśnie miałam oprócz karty kredytowej i paszportu, to były moje kamery. Czyli jeden aparat fotograficzny z dużym zoomem, żeby robić portrety, piękne zachody słońca, druga kamera podwodna, żeby robić zdjęcia w czasie nurkowania, żeby robić surfingowe zdjęcia i właśnie e, zdjęcia w ruchu. Poza tym iPhone. iPhone, no ja zawsze staram się, to są takie rzeczy, na które naprawdę wydaję pieniądze. Staram się mieć dobrą, dobrą kamerę, dobry iPhone, żeby, bo to jest jednak rzecz, której używam najwięcej. Nie podróżowałam z laptopem, więc oglądałam filmy na, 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 na YouTubie, oglądałam instagramowe story, czyli większość, robiłam zdjęcia, czyli dla mnie bardzo ważna jest kamera w telefonie, ponieważ ja naprawdę dużo zdjęć i dużo filmów robię właśnie tą kamerą. Więc to było bardzo ważne dla mnie. Jednak takie inne rzeczy, które właśnie można zastąpić, które można zawsze kupić, nie, to naprawdę nie były mi potrzebne. No ten laptop czasem, ale też nie naprawdę, bo można sobie poradzić bez tego. Mam nadzieję, że właśnie tym filmiem odpowiedziałam Wam na wszystkie pytania, które ostatnio mi zadawaliście. Pokazałam Wam, jak można sprytnie się spakować. Nie zapominajmy, że wszędzie są pralnie, wszędzie są apteki, wszędzie naprawdę już teraz można nawet w afrykańskich małych wioskach można dostać, e, dostać takie rzeczy, które są nam niezbędne i o których zapomnieliśmy, czy nie wiedzieliśmy, że są nam naprawdę potrzebne. Nie zapominajmy, że wszędzie są bankomaty, że nie musimy nosić tych pieniędzy ze sobą, że wszędzie możemy e, wyciągnąć pieniądze z automatu. Nie zapominajmy, że prawie wszędzie już możemy płacić kartą. E, no w Afryce może nie wszędzie, no ale jeżeli idziemy do takiego większego supermarketu czy do jakiejś restauracji, e, można płacić kartą kredytową, więc e, naprawdę nie musimy brać zawsze wszystkiego ze sobą. E, możemy zawsze rozsądnie się spakować i naprawdę zabrać tylko rzeczy, które są nam e, potrzebne i takie nasze ulubione rzeczy. E, pozdrawiam Was gorąco z Bali i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę piszcie w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć na nie wszystkie. Jeżeli będzie bardzo dużo pytań, e, postaram się zrobić kolejny program i opowiedzieć o tym, e, co Was jeszcze nurtuje. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, cześć!